Rzeczypospolitej Polskiej za wybitne zachowanie patriotyczne młodzieży i przekazywanie idei Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej honoruję Pana. Życzę satysfakcji i proszę o odbiór. Proszę uprzejmie, gratulacje.
Panie Lesie Polsce. Proszę uprzejmie.
W imieniu Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej za wybitne zasługi patriotyczne honoruję Pana Złotym Krzyżem Honorowym Związku. Życzę satysfakcji z tego odznaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja, ja Kaczyński Jan.
Miło mi, jako temu, który należał do komitetu, który jest piewcą patriotycznym tej ziemi, odznaczyć Pana Złotym Krzyżem Związku Piłsudczyków za całokształt postawy i przejawienia patriotyzmu.
Dziękuję bardzo.
I brawa dla odznaczenia.
Proszę Państwa, przy okazji tej wspaniałej uroczystości chciałbym również po pierwsze poinformować Państwa, a po drugie poprosić Pana Marszałka, aby y, odznaczył również y, Złotym Krzyżem Honorowym Związku Piłsudczyków pana Grzegorza Ledwochowskiego, który y, jest odznaczany za wybitne zasługi dla regionu, dla Związku Piłsudczyków. W związku z powyższym proszę pana marszałka.
Na wniosek Złotym Krzyżem Związku Piłsudczyków.
Poczet sztandarowy. Po ślubowaniu, przepraszam, po odznaczeniu stołu. Stop.
Proszę o zabranie głosu przedstawiciela marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana Krzysztofa Pokorę, kierownika przedstawicielstwa Urzędu Marszałkowskiego w Grudziądzu.
Witam Państwa serdecznie. Chciałbym w imieniu Pana Marszałka i własnym podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Muszę powiedzieć, że cieszę się czasami, że Pan Marszałek jest bardzo zapracowanym człowiekiem i nie wszędzie jest w stanie być. Dzięki temu czasami ja go zastępuję i mam niekłamaną przyjemność być wśród tylu wspaniałych ludzi. Chciałbym na wstępie pogratulować dyrekcji, gronu pedagogicznemu i wszystkim artystom, którzy mieli występ chóru, za moc doznań, wrażeń przy wykonaniu obu hymnów. Ja zawsze się odnoszę z wielką atencją, szacunkiem i niekłamaną zazdrością do wszystkich, którzy posiadają talenty artystyczne. Śpiew wcale nie jest taki łatwy, a chóralny w szczególności, i nie jest prawdą, że śpiewać każdy może. Ja nie mogę i nie powinienem, więc dlatego Państwu zazdroszczę. Jeszcze raz gratuluję tak wspaniałego chóru. Padały tutaj słowa przywołujące postać wielkiego Polaka, marszałka Piłsudskiego. No, marszałek od razu marszałkiem się nie urodził. Jeśli zagłębicie się Państwo w jego życiorys, jego życiorys był dosyć zawiły, było troszeczkę przypadków w jego życiu. Czasami kwestia podjęcia decyzji, kwestia y, odwagi. Nie ja to wymyśliłem, ale życie jest sztuką wyboru, trudną sztuką, przed którą w swoim życiu wiele razy będziecie stawać. Pytanie, w którą stronę pójdziecie, będzie zależało w dziewięćdziesięciu procentach przypadków od Was. Życzę trafnych i właściwych wyborów w Waszej przyszłej drodze, w Waszym przyszłym życiu. W związku z tym, że Pan Marszałek nie mógł być osobiście na dzisiejszej uroczystości, przekazał mi list skierowany do dyrektora Państwa szkoły. List ten pozwolę sobie w tej chwili odczytać.
Szanowny Pan Zbigniew Winiarski, dyrektor Zespołu Szkół numer jeden imieniem Anny Wazówny w Golubiu Dobrzyniu. Szanowny Panie Dyrektorze, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość odznaczenia sztandaru szkoły Złotym Honorowym Krzyżem Związku Piłsudczyków Rzeczpospolitej Polskiej. Niestety z uwagi na wcześniejsze zobowiązania nie będę mógł wziąć w niej udziału. Organizowane przez Państwa wydarzenie to akt stanowiący symbol najwyższych wartości, honoru i tradycji, jednocześnie zobowiązanie do godnego wypełniania obowiązków wobec ojczyzny i narodu, a przede wszystkim powód do zasłużonej dumy i chluby dla całej społeczności szkolnej. Podzielając z Państwem tę ogromną radość, składam na ręce Pana Dyrektora szczere gratulacje i wyrazy uznania. Jestem przekonany, że dzieci i młodzież, wychowankowie Zespołu Szkół numer jeden będą godnie realizować ważne powinności dotyczące nauki, patriotyzmu, szacunku do symboli narodowych oraz odpowiedzialności i miłości do ojczyzny. Dziękuję za zaproszenie i przesyłam serdeczne pozdrowienia dla Pana Dyrektora, rodziców, grona pedagogicznego oraz wszystkich uczniów Zespołu Szkół numer jeden w Golubiu Dobrzyniu. Podpisano Piotr Całbecki, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego. Ja również w imieniu własnym gratuluję i jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Proszę o wygłoszenie okolicznościowej laudacji pana profesora, doktora habilitowanego Wiesława Jana Wysockiego.
Szanowni Panie, Szanowni Państwo, droga młodzieży. Właściwie jak się sięga do tego samego źródła, to się odwołujemy do tych samych słów i tak wielce znaczących. Też chciałem zacząć od tego cytatu umieszczonego na stronie tytułowej tej broszury, bo tego się trzeba uczyć niemalże na pamięć, zwłaszcza dzisiaj. Ale pozwolę sięgnąć do słów, które napisał wasz dyrektor. Z cytatu największego z Polaków, Jana Pawła Wielkiego. Świadomość własnej przeszłości pomaga nam włączyć się w długi szereg pokoleń, by przekazać następnym wspólne dobro, ojczyznę. Pamięć o przeszłości oznacza zaangażowanie się w przyszłość. To także wielka prawda.
Dziękuję za zaproszenie na tę uroczystość, chociaż nie wiem, czy powinienem dziękować, bo ja się tutaj czuję już jak domownik. To nie moja zasługa, a wasza. To chcę powiedzieć, że ikoną, symbolem, znakiem szkoły tego takiego splecionego warkocza jest sztandar. Dziś sztandar wasz ozdobił Złoty Krzyż Związku Piłsudczyków. siedemdziesiąt siedem lat temu, dwunastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, odszedł na wieczną wartę, bo tak się mówi o żołnierzu i wodzu, Józef Piłsudski. Mówi się też, że żołnierze go uwielbiali, dla wielu był komendantem, a także dla wielu bardziej rodzinnie dziadkiem, a na pewno wszyscy go szanowali. Odprowadzając go do krypt wawelskich, prezydent Ignacy Mościcki wypowiedział słowa: dał Polsce wielkość, moc i granice. I kazał wnieść trumnę w podziemia tejże katedry, bo królom był równy. Z przekąsem mówiono potem, że Polską wtedy rządziły dwie trumny, Piłsudskiego i Dmowskiego. Tu, na Pomorzu, chyba nawet to trochę inaczej było postrzegane. Jeszcze kołatają się różne oceny, że Piłsudski zaniedbywał Pomorze i Wybrzeże, nasze bałtyckie okno na świat. A to nieprawda wielka. Warto pamiętać także o tym, że Pomorska P O W przygotowywała w dziewiętnastym roku powstanie. Tylko że wówczas naczelnik nie mógł sobie pozwolić na otwarcie kolejnego frontu, bo przecież budząca się Polska była bardzo podobna do łaski Bożej. Nie miała granic. I dzisiaj pokolenia chętnie przyznają się do świadectwa obecności w ich życiu tego wspomnianego na początku przeze mnie człowieka i autora cy- przytoczonego tutaj cytatu, Jana Pawła Wielkiego. Dziś mówi się o pokoleniu, J P dwa. Ja celowo właśnie w kontekście tego odznaczenia zderzam te postaci. Otóż chcę przywołać pewną reminiscencję, którą zasłyszałem właśnie w wawelskich kryptach. Działo się to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy jedenastego listopada legioniści, żołnierze marszałka z dwudziestego roku, zebrali się u trumny swojego wodza i zabrakło, tak jak wcześniej, w poprzednich latach bywał, gospodarz, metropolita krakowski. Zabrakło go, bo zdarzyło się w międzyczasie konklawe z Wawelskiego wzgórza przeniósł się był na wzgórze watykańskie. I właśnie wtedy, patrząc na tę, tę inskrypcję na trumnie swego wodza, zrozumieli rzecz przedziwną. Oto ten J P jeden ma swojego wielkiego kontynuatora w innym wymiarze, duchowym, tam w Rzymie. Myślę, że to ta więź między żołnierskim pokoleniem J P jeden a duchowym dziedzictwem pokolenia J P dwa jest istotna, mocna, głęboka więź. Zwłaszcza, że przecież ten rok dwudziesty, który dla jednego i drugiego pokolenia, a zwłaszcza dla, jest takim symbolicznym znakiem. Przecież to rok urodzenia w żołnierskiej rodzinie największego z Polaków. Ale na kanwie tego godzi się też zapytać, co związek, który uhonorował sztandar waszej szkoły, ma wnosić w życie. Stawia przecież określone wymagania. I trzeba te wymagania przypomnieć, byście nie byli zaskoczeni, kiedy będziecie musieli sami od siebie wymagać. I także kiedy będą od was wymagać inni. Otóż to odznaczenie zobowiązuje do tego, co kiedyś nazywano imponderabiliami, czyli wartościami najwyższymi, takimi jak honor, odwaga, prawda, prawość, godność.
A i samo państwo wolne, niepodległe, suwerenne i kiedyś dodawano jeszcze całe. Imponderabilia przy tym zakładają także ofiarę, poświęcenie, gdy okoliczności tego będą wymagały, gdy pojawi się jakieś zagrożenie. A przecież nic nie jest dane raz na zawsze i czasy próby mogą przyjść. Zatem pozostaje to wezwanie, bądź.